Oczy Was nie mylą. Komenda miejska policji w Poznaniu. Trafiłem tu jednak nie dlatego, że coś przeskrobałem. Wręcz przeciwnie. Dzisiaj we wchodzę w to, zostaję policjantem. w sobie narkotyki, ręka do góry. O, tu się coś dzieje. Pan troszeczkę nie trzyma się linii. Mamy podejrzenie alkoholu. Proszę wymuchać. To ja przyjmuję kulkę, a wy go wykończycie. Wysadzam! Zatujesz Dobry się. Przemysław Kusik, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego. Zapraszam do służby. Witam serdecznie koledzy, z którymi dzisiaj będzie spełnił służbę. Witek Kajtorowski i Paweł Mazur. Dukajze, Oni dzisiaj będą e, pana przewodnikami. To są moi szybcy i wsieki. E, to są jedni z najlepszych policjantów Wydziału Ruchu Drogowego w Poznaniu. E, wiedza, doświadczenie, no i taki policyjny nos. Dobra, i muszę się coś ubrać. E, Jeszcze Zapraszamy. Jest Proszę szaf. bardzo. Się Sierżant. Filip Kaiser. Nie, jest i cały mundur. Jak cudownie, szczerze powiedziawszy, to było moje wielkie marzenie. Zawsze najpierw chciałem być policjantem, potem wymyśliłem sobie aktorstwa, potem z jednego i z drugiego połączenie. To wyszło mi dziennikarstwo, ale naprawdę to był mój wielki sen. Policja, chciałem iść do Szczytna. Nie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Święty Mikołaj w październiku. Tak, proszę. Tu ryba, wzywam Cię, akwarium. Sierżant Filip Heizer, zwarty i gotowy. Ludności cywilna, miasta Poznania, ja bym dzisiaj nie przyginał z prędkością. Jedziemy. Dzień dobry, wyjeżdżamy w okolice Orlena. Krzywą z tego ulica będziemy prowadzić akcję pomiaru prędkości. Bez pasu. Lizaka. Lizaka szybę. Dzień dobry. Dzień dobry. Sierżan Filip Kaiser. Panie kierowco, jak ten pas Dzięki mamy dwie. zapięty? No, troszec, no tak trochę. Jest Właśnie tutaj, panie kierowco. Zrobimy tak. Dzisiaj obędzie się bez mandatu, ale za to ja pana zapnę. Dobrze. Może być? Może być. Proszę bardzo. Proszę, proszę I pan już będzie taki zapięty. Dzisiaj przez to cały dzień. Dzisiaj hamuje ten Dobry, pas. pas. O, proszę bardzo. Proszę, policja uczy, bawi, dzisiaj wychowuje. Dobry. Szerokie drogi kierowco. Dziękuję. Bardzo proszę. On był tak gruby, że jak mu dopinałem ten pas, to on musiał wciągnąć ten swój bebsun, żeby to się mogło dopięło. To już był brak pasa. Tak. Telefonik w łapce. Jak dojeżdżałem, tak, przepraszam. Co się mówi? Przepraszam, nie, nie więcej nie będę. To się nigdy nie powtórzy. Trzy zdrowaśki będą teraz pokutę. No, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I sprawa załatwiona. Szybko miło i przyjemne. Następny dobry uczynek. No, wprost, nie mogę się doczekać. Suszarka, uwaga mobilki, suszą na krzywą z tego. 105. Whoa, ho ho, ho. Proszę pana. Aż się spłakałem ze szczęścia, że takie 105 I tak mi się z udało. Strony za pierwszym było... razem. Dzień dobry panie kierowco. Dzień dobry, ale... sierżant Filip Heiser z tej strony. Czy zna pan powód kontroli? Szybkość. Proszę. Szybkość, tak jest. Ile pan obstawia? Zagrajmy. mój Boże. No, ile pan powie? No to 120 było. Ilu? 120. Możemy oczywiście wlepić za 120, ale było 105. A wie pan jakie jest ograniczenie? Nie, 70. -ka, 70. -ka. No właśnie, właśnie, właśnie. Chcę Dowód od pana. Dowód osobisty, jeśli jest, prawo jazdy poproszę. I dokumenty samochodu, jeśli pan ma przy sobie. Nie ma teraz obowiązku, ale jak są, to nam pomoże. Nic nie ma na koncie ani wcześniejszych mandatów, że 0 punktów. Czyli nie kłamał, bo tak, powiedział, że to jego pierwsza kontrola. No, nie kłamał. Dobra, mówiliśmy między 200 a 300, tak? Tak, takie są przydziały. Jest tutaj i sześć punktów karnych Ule, automatycznie jest przypisany do danej prędkości, także z tym uh -huh. się nic nie da zrobić. Uh -huh. Jedynie co możemy y, z kwotą tutaj coś pomyśleć, ale jeśli chodzi ale o, tylko o punkty, tym... punkty dokładnie. Okay. Ale jeśli chodzi o punkty, punkty są stałe. Tak, z samochodem, z panem jest wszystko OK nie jest tam co my teraz mamy z panem zrobić? Ale ja pana znam. Co pan zna? Jak pan ja zna? Proszę pana, ja tutaj w drogówce w Poznaniu od tak, 20 tak. lat jeżdżę. Co zrobić? Ukarać ci tyle, należy się. Co zrobić? Widzę, że kierowca jest... Czyściutki jak łeska? Nic na no Samochodzik, nie... czyściutki, aczkolwiek trochę się ostatnio przykurzył. A to może tutaj. Tak. No tak. I co pan proponujesz? No między 200 a 300. Pana no, propozycja? 300. Kara musi być. Szanuję to. Naprawdę. Naprawdę szanuję. Pójdzie na nasze polskie drogi, na pensję tych wspaniałych policjantów, którzy strzegą naszego bezpieczeństwa. Kartą można palić, czy nie? Można kartą płacić? Można kartą płacić. Już płacimy. Można kartą. Pakujemy na wynos mandaci. Chwileczkę, proszę poczekać. Kurczę, chciałem dać pouczenie, no. No naprawdę pierwszy, chciałem. Pierwszy raz byśmy świadkami takiego. Pierwszy raz w życiu, tak? <laughs> naprawdę z całego serca chciałem pana pouczyć. No to piszemy. Piszemy, no. Czy tutaj nam się kierowca podpisuje? E, tak, zapytamy tylko pana, czy ktoś rzeczywiście płaci tą kartą. Dobra. To tak jak 10-200 zł. Punktów payback jeszcze nie ma, za to... Ale, ale, są, a... ale są punkty już na koncie, kurde. Ale po roku się skasują, także pan jest spokojny kierowca, pan. To... Pan jest, wierzą, to pan coś jest coś bezpieczny coś kierowca, oczywiście. No. Proszę bardzo. I to jest Mój podpis, pierwszy dostał... w życiu wypisany mandat karny. Pana też? Mamy Proszę, też. razem mamy pierwszy raz. Żeby wszyscy kierowcy tak reagowali, to ten kraj płynąłby mlekiem i miodem, chociaż i tak już cieknie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Miłobłogosz. Po... Również. Drogi kierowco, kierowca był dla nas tak miły, że ja tu jeszcze kierowcy, proszę bardzo. Tylko musi kierowca nam tutaj. O, świetnie. Drzwi otworzę. Proszę bardzo. W szerokości. Wszystkiego dobrego. 86 na prawym, pasie, na, prawym pasie, na prawym pasie, Zapraszam. Jakie mamy ograniczenie? 70. Pan jechał? 86. Ile to będzie różnicy? 16. 16, proszę bardzo, 16 pompek. Proszę. Proszę, proszę. 16 razy i jedziemy. I... 1, 2, 3, dalej pan. Jeszcze trzy, jeszcze trzy, kochany, jedziesz. Raz. Dwa i ostatnia! Dobrze! No, ta ostatnia taka już na pół gwizdka. Proszę bardzo, uważamy następnym razem, tak? Dobrze. Bo jeszcze przysiady dołożę. Dobrze. Panie kierowco, Panie kierowco polisa. Szerokiej drogi, uważać tam. A już ta końcóweczka taka? Dobrze, że nie przekroczył o 30, bo miał gorzej. No. no, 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 Albo no. prawo jazdy. No, Żółtko ile tam masz? 98! O, ho, ho, ho. Stój tu kochany! Proszę bardzo! Kochana, za radiowóz, za radiowóz zapraszamy! Za radiowóz, Tak jest! No, ale pani uśmiechnięta! No ale 98, kochana! Jak? Dzień dobry! Dzień dobry. Sierżant Filip Kaiser z tej strony! Nie. Witam serdecznie. Czy znany jest powód kontroli? Nie. Nie! Nie. A nos rośnie? Nie rośnie, nie widać, nie rośnie. Ile było? Proszę obstawiać. No, niech strzela. 60. Nie. Drugi strzał. 65? Dobra, koniec, bo nie mogę. 98 było. No to niech da dokument. Kierowniczka. A komu? A rzeczywiście pani kierownik, na budowę jadę. No, naprawdę? Jest pani, pani panią kierowniczką? Tak. Idealnie. A gdzie kask jest? W bagażniku. Biały? Inżynierski? Tak jest. Dobrze, na inżynierów mamy zniżkę, poproszę dokumenty. Ale tego zdjęcia to nie pokażemy, obiecuję. Nie, to jest, to jest drap, nie, ja bym to zmienił w ogóle. A co powiedział fotograf, jak je zrobił? Nie, ale w sensie chciałem powiedzieć, że czas służy. Dobra, idę, idę sprawdzić, czy wszystko tam w porządku. Pani Karolino, zapraszam do mnie. Mieliśmy 70 ograniczenie, tak? Tak. Prędkość wynosiła... 98. Jaka to jest różnica? Niech policzy na szybko. 28. 28 przysiadów, proszę bardzo. Serio? Serio. No nie, no chyba, że chcemy bulić, tak? Z hajsu wyskakiwać. To możemy w sekundę załatwić. A ile hajsu? 204 punkty albo 28 przysiadów. Ja będziesz będę robić, tak, oczywiście. Dobra, to 28. 28. Ręce przed siebie i jedziemy. I. Raz. Nie kliczy. 3. Cztery, ale szybciej. 27 z wyskokiem, Tak, udało się! To teraz było 8 piąteczka. Co to jest w ogóle za pomysł, żeby z taką prędkością jeździć? Jaki pomysł? No powiedziałam, że się zamyśliłam, tak? A mam pytanie. No. A pan zawsze jeździ z dozwoloną prędkością? Tu mi taką aureolę na montażu zrobić. Tak, zawsze. Jeszcze zrobimy tam kontrolę, co tu się dzieje. Kupiliśmy krzaczek, a to może być zasuszona marihuana. Proszę do testów. Gdzie mamy narkotyki? To od razu się przyznajmy. Ależ to jest wyśmienite. I w łapkę nie zimno. Wspaniała rzecz. No dobrze, dobrze, dobrze. Zamykamy ten kramik. Pięknie. Ja mam tylko jeszcze jedno pytanie. Zapraszam na chwilkę. Tak? Czy teraz zaproszenie na kawę jest policyjnym standardzie? To znaczy, zależy, czy ktoś ma żonę, czy nie. E, czy pani ma żonę, czy nie? Nie mam żony. Nie ma żony. Nie ma, no to A, można, można, można pytać. można próbować. No. Tak. E, I teraz droga kierowniczka, co kierowniczka powie na małą kawkę na Orleniku? Mam kubeczku, jadę z piesem, naprawdę. Czyli jest zajęta. Zajęta? Czyli jest zajęta. zajęta? No, ze scholera, jasne. Czegoś takiego nie ma. Takiego nie ma. <laughs> raczej, raczej w drugą stronę. Sam jest. na klatę wziął 300 zł. Przecież ja mu chciałem dać pouczenie, a ten nie, zasłużyłem. No, co jest? Zgłasza 35. Ulica Pulita podejrzany pakunek, ryzyko ładunku wybuchowego. Jedźcie, sprawdźcie. Dobra, przyjął, jedziemy, będziemy używać. Wszystko jedziemy. Ości w że... Ale panowie, poczekajcie, że dopijemy, dopijemy kawkę! ale patrzcie na to! Bomba, ładunek wybuchowy, ale policjant daje przykład! Wyrzuca kawkę do pojemnika i to jeszcze segregowanego. Teraz ja. No to go goń! No to go goń! dobry, dzień dobry. Z drogówki mnie wysłał i podobno nikt nie chce iść na bombę. Mamy bombę w autobusie. Dawaj młody, ubieraj się do roboty. Proszę bardzo. Co ja się ubieram? Ja rozumiem, że jakby coś wybuchło od razu obok mnie, to ja jestem w 100% bezpiecznie chroniony. Co ale Tak, to... tak, tak sobie tu masz. Bierzesz manipulator, zabierasz i wynosisz. Jaka jest szansa, że to mi pierdo... Nie. 50 na 50. Zajęliście! No to zwarty i gotowy. Jedziemy z koksem. Cześć kolego, boisz się. Aha, no tak. A ja bardzo. Życzę mi powodzenia. Będzie dobrze. Znaczy, oby. Wyciągamy. Mam przed sobą teraz taką łapkę. Podobną do automatu dla dzieci we Władysławowie. Do wyciągnięcia króliczka. No tylko domyślacie się, że tutaj. Ciśnienie jest o wiele większe. Zaciskam. Wydaje mi się, że mogę podnosić. Podniosłem. Jest. I teraz mam pełną świadomość, że w tej sytuacji ktoś, kto obserwuje to, co się tutaj dzieje, w każdej chwili może zadzwonić na ten numer telefonu aparatu, który jest podpięty do ładunku i po prostu wysadzić mnie. od tak. Teraz ukucnę i będziemy go odkładać. Zwalniam łapki. Wstaję. Jak najszybciej odchodzę, powoli czując niesamowitą ulgę. Druga część misji. Będziemy teraz wysadzać. Jest idealnie w punkt. Wycofuję się tyłem, dlatego że ta część pancerza zapewnia mi maksymalną ochronę. Jest zgoda? Uwaga! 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 Wysadzam! Poszło. Okay. Dziękuję bardzo. Jestem pełen uznania dla waszej walki. Tak Zneutralizowaliście. Neutralizowaliście bo, Tak. Mamy, jedziemy, mamy gościa na mierzonego Chodź, Bierzesz się walczyć. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Zostawię wam to w samochodzie. Przebiorę się w samochodzie. Dobra. Tak wyglądają drzwi wejściowe. Młode, ty starczą, przyjrzyj się. Tak Gdzie? wyglądają drzwi wejściowe, żeby się nie pomylić. Co ja mam robić? Ja My nie wiem. Słuchaj, sprawa wygląda następująco. Idziesz pierwszy. I przejmujesz na siebie cały atak gościa, jeżeli wyjdzie z mieszkania, będzie atakował. Jeżeli będzie strzelał, będzie strzelał do ciebie. Ekstra. Y... Twoim zadaniem jest osłonić nas wszystkich i przyjąć na siebie znaczy w kójko. U... No możesz ją w tarczę przyjąć. A jak ci się nie uda Ale rozumiem, że wy już strzelaliście kiedyś i wiecie jak go szybko zdjąć damy sobie z tym radę. Dobra, ekstra, świetnie. To ja przyjmuję kulkę, a Wy go wykończcie. W pięknie. razie czego. Myślę, że będziemy szybsi od niego, ale niemniej jednak Twoim zadaniem jest, w razie czego przyjąć, zasłonić nas. No dobra. Wejdźmy do Polski! Wejdźmy się działo, dziękuję bardzo panowi! Ja ty gdzie? Skubłem, na taką armię. No ja! Zaczynamy patrol pieszy w Poznaniu. Halo, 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 obywatelu! Stoimy, stoimy! Poproszę, dowód osobisty. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. I co my mamy z Panem zrobić? Czerwone światło z kilometra było widać. Pan wjeżdża na pełnym rozpędzie, a samochód mógł jechać. Nie rozpędzie, bo one są tu nierówno. Ja to co dzień równo, nie to nierówno, nie równo, nierówno. Czerwone jest czerwone. Jakie są możliwości? Co mamy w bramce numer jeden? W bramie numer jeden. Mamy możliwość ukarania Panem mandatem karnym w wysokości 100 zł. Proszę o odsłonięcie bramki numer 2. Możemy sporządzić e, wniosek do sądu rejonowego, jeśli pan po prostu nie przyjmie tego mandatu. Bramka numer 3. Oraz możemy jeszcze pana pouczyć za popełnione wykroczenie. Gdzie pan jedzie? Do domu. Do domu. Kto czeka w domu? Chora żona. Chora żona. Byłaby stuwa, dlatego moja propozycja jest taka. Ale musi pan obiecać na słowo harcerza, że za 20 zł minimum kupi pan kwiaty żonie. A my odpuszczamy stówę 80, nawet za 40. 60 jest obywatel do przodu. Jesteśmy umówieni? W szerokiej drogi. Proszę uważać na światła. Dzień dobry. Dzień dobry. Co tam mamy w plecaku? Wszystkie nielegalne używki, proszę bardzo, od razu, szybko. Słowo Harcerza? Słowo harcerza. Proszę na słowo Harcerza teraz. Nie, jak się robi. Czy czujecie się bezpiecznie w mieście Poznaniu? Tak. Doskonale, jakby coś znacie mój numer. 112. Proszę Dziękuję. bardzo, czuwaj. Dziękuję. Proszę powiedzieć w złotówkach. Ile jest warte obywatelki życie? Na ile by pani wyceniła? No nie wiem. No tak, Bezcenny. plus minus. No, ile to by było? Milion, dwa, pięć. To jest bezcenne. Jest bezcenne. Właśnie. To teraz pytanie, dlaczego stracicie w tak głupi sposób, przechodząc na czerwonym świetle? Poproszę skruchę teraz. Przepraszam bardzo, bo już tak migało to światło. Tak migało, tak migało. Ale kogo najbardziej chciałaby obywatelka przeprosić? Przecież nie mnie, nie mojego. Kolegę z patrolu Milano. Nawet nie widzów mojego kanału wchodzę w to, ale rodziców. Tak, którzy właściwie mama urodziła, wychowywali. Dzielnie się starają, po dziś dzień. A tutaj na czerwony. O tak. Prosto być może pod samochód, albo i co gorzej pod tramwaj. Który naruszyłby integralność cielesną obywatelki. Obywatelka będzie pamiętać. Świetnie. Nie legitymujemy, nie wystawiamy mandatu, puszczamy wolno. Ale proszę zapamiętać te lekcje. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Ja to chyba księdzem teraz zostanę. Właśnie! Kim jeszcze powinienem zostać w kanale? Wchodzę w to. Piszcie w komentarzach, subskrybujcie. Bądźcie ze mną! Bądźcie z polską policją! Kochajcie się! Love and peace! Amen, brothers and sisters!